Cześć dzieciaki, to ja, Lolek. Jestem tańczącym i gimnastycznym lwem, ale czasami lubię też odpoczywać. Zapraszam cię do wysłuchania mojej niesamowitej przygody. Bezbarwny motyl. Lolek to lew, który w całej dżungli słynie z tego, że uwielbia tańczyć. Kiedy tylko usłyszy muzykę, jego ogon zaczyna bujać się do rytmu, a wąsy podskakują z radości. Nasz grzywiasty przyjaciel w każdy poniedziałek uczęszcza na lekcję tańca do wyjątkowego miejsca, jakim jest roztańczona polana. To miejsce, w którym spotykają się wszystkie chętne na taneczne szaleństwo zwierzęta. Lolek jest podekscytowany, ponieważ dziś będą uczyć się nowego tańca. Oh yeah! Dziś będziemy tańczyć bongo! Oj, oj nie. Yy, inaczej to było. Bango! Ech, jak to się nazywało? Mm, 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 tango! Tak, tango! Zakładam plecak i ruszam na roztańczoną polanę. Już nie mogę się doczekać! Obiecałem dziś Małgosi Małpce, że zabiorę ją ze sobą, a więc ruszam! Lolek z ogromną radością w sercu rusza w stronę domu małpki. Małgosia, jesteś gotowa? O, cześć, Lolek! Tak, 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 jeszcze, jeszcze tylko, tylko sukienkę muszę wybrać. No nie wiem, nie wiem, tę w kwiaty, czy tę czerwoną? A może jednak nie sukienkę, tylko dres? Małgosia! Sukienka w kwiaty idealnie wpasuje się w scenerię naszej roztańczonej polany. Come on! Idziemy, bo się spóźnimy! Małgosia Małpka wraz z grzywiastym lwem Lolkiem podążają w stronę polany, jednak coś nie daje im spokoju. Lolek, Lolek, słyszałeś? Czy to ktoś płacze? Chyba tak, ale nic nie widzę, rozejrzyjmy się.
Tu jestem na dole! Siedzę na kamieniu, jestem brzydkim, beznadziejnym motylem i w dodatku bezbarwnym.
Straciłem wszystkie kolory.
Lolek z Małgosią osłupieli. Pierwszy raz spotkali motyla, który był cały szary, bury, zero kolorów. Ojej, motylku, co się z tobą stało?
Był u mnie dziś trzmiel. Powiedział mi, że jestem brzydki i nie potrafię latać. Co za pech. On faktycznie ma rację. No zobaczcie, jak ja wyglądam. A do tego moje skrzydła są klapnięte. Co ze mnie za motyl?
Hola, hola, co za bezczelny trzmiel! Cóż to za pomysł, żeby takiego pięknego motyla nazwać brzydkim, beznadziejnym? Motylu, otrzyj łzy! Bierzemy się do roboty! Od dziś zamiast nazywać mnie Małgosią Małpką, nazwijcie mnie Małgosią Malarką. Wstawaj, motylu, zamknij oczy i wyobraź sobie siebie jako najpiękniejszego motyla na świecie. Wyobraź sobie swoje ulubione kolory. Trzymaj zamknięte oczy i w wyobraźni weź pędzel i pomaluj jedno skrzydełko. O, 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 tak, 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 świetnie. Mhm, teraz drugie, drugie. O, przepięknie, brawo. A teraz otwórz oczy. No i jak ci się podoba?
Małgosiu, to niesamowite! Jak ty to zrobiłaś? Uratowałaś moje skrzydełka. Zobaczcie, jakie są piękne! Niebieskie, żółte, czerwone. Cudowne! Dziękuję.
Wiesz, motylu, zdradzę ci sekret. To ty je pomalowałeś.
Jak to? Ja?
A no tak to! Uwierzyłeś w siebie, uwierzyłeś w swoje możliwości i stało się. To właśnie ten sekret. Kiedy uwierzysz, że coś jest możliwe, bardzo tego chcesz, to zawsze znajdziesz sposób na realizację celu. Chcesz z nami potańczyć? Lolek zabiera mnie dziś na roztańczoną polanę.
No pewnie, ruszajmy!
Fantastycznie! Tak, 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 tak! Woohoo! Motyl, małpka, przepraszam, malarka Małgosia oraz Lolek ruszyli w dalszą wędrówkę. Lolek, jak to Lolek, z radości machał ogonem. Małgosia co i rusz wskakiwała na drzewo w poszukiwaniu bananów, a motyl z olbrzymią satysfakcją oglądał swoje kolorowe jak tęcza skrzydełka.
Ojej, ojej, słyszycie? O nie, to on!
Motyl osłupiał z przerażenia. Jego skrzydełka, choć nadal kolorowe, straciły blask. W oczach motyla pojawiły się łzy.
No i co, gagatku? Myślisz, że jak jesteś już taki kolorowy, to możesz być taki, taki szczęśliwy i zadowolony? O nie, nie. No popatrz na siebie. Co z ciebie za motyl? Niby kolorowy, ale te kolory, ech, takie marne. No i przecież ty latać nie potrafisz. <laughs> Fatalnie. Motyl, który latać nie potrafi. <laughs>
Wiesz, Trzmielu, ja to tak sobie myślę, że ty jesteś zazdrosny. Wiesz, co to zazdrość? Zazdrość jest na przykład wtedy, kiedy bardzo czegoś chcesz, ale z jakiegoś powodu nie wiesz, jak to osiągnąć i zaczynasz się denerwować. Trzmiel poczerwieniał ze złości.
Ja? Zazdrosny? Chyba żartujesz. A o co ja miałbym być zazdrosny? Przecież to taki nędzny motyl.
A mi się wydaje, że doskonale wiesz, że motyl jest kolorowy jak tęcza, a ty z tej swojej złości i zazdrości straciłeś wszystkie barwy. Doskonale wiesz, że motyl ma wielu przyjaciół, a ty? Przez to, że chodzisz i wszystkim dokuczasz, nikt nie chce się już z tobą bawić. Widzisz, do czego doprowadziła twoja zazdrość? Trzmiel posmutniał. Lolek miał rację. Trzmiel był zazdrosny o to, że motyl ma wielu przyjaciół, że jest radosny, że potrafi cieszyć się z otaczającej przyrody, że bawi się z innymi zwierzętami, że jest piękny i kolorowy. A on nie. Wcale nie myślał o motylku, że jest beznadziejny. Wiesz, o kim Trzmiel myślał te wszystkie okropności? O sobie. Myślał, że nikt go nie polubi, że nigdy nie będzie się cieszył, bo nie potrafi. Myślał też, że nigdy nie odzyska swoich dawnych kolorów. Trzmiel opuścił skrzydełka, odwrócił się i zaczął odchodzić. Zwierzęta spojrzały na siebie.
Trzmielu, wybieramy się na lekcję tańca. Chcesz iść z nami?
Trzmiel odwrócił się. Na jego twarzy ukazał się nieśmiały uśmiech, skrzydełka uniosły do góry, a w sercu pojawiła nadzieja.
Naprawdę? Mogę? Mogę z wami pójść? Mimo że jestem okropnym i brzydkim trzmielem?
Trzmielu, wcale taki nie jesteś. Faktycznie, musisz przyznać, że nie zachowałeś się najlepiej. Jednak chcemy ci pomóc. Wiemy, że byłeś zazdrosny, bo myślałeś, że nie możesz mieć przyjaciół. Chcemy dać ci szansę, żebyś mógł się zmienić. Co ty na to?
Jestem wzruszony. Naprawdę bardzo wam dziękuję. Od dziś postanawiam zmianę. Będę życzliwy dla wszystkich zwierząt w dżungli.
Lolek spojrzał na zegarek. O nie! Za dwie minuty zaczyna się lekcja tańca! Szybko! Lolek pędził co tchu. Małpka malarka Małgosia przeskakiwała z drzewa na drzewo, a motyl i trzmiel machali skrzydełkami w tempie ekspresu polarnego. Uf, na szczęście zdążyli.
Witajcie w roztańczonej polanie! Jesteście gotowi na dzisiejsze zajęcia?
Tak!
Tak!
To zaczynajmy! Lolek, przypomnij, czego mieliśmy się dziś uczyć.
Bongo! Bongo! Oj, oj, nie. Mm, bango? Jak to było? Tango! Tak, chodzi o tango.
Świetnie! Dobierzcie się w pary. Muzyka, akcja! Trzy kroki w lewo i stop! Spięcie na palce. Obrót i wychylenie. Brawo, znakomicie! Powtarzamy w drugą stronę. Cudownie!
Małpka Małgosia, motyl i trzmiel byli zachwyceni nauką tanga. Mimo że była to ich pierwsza lekcja, nauczyciel stwierdził, że mają w sobie to coś, cokolwiek by to nie znaczyło. A Lolek? Lolek czuł dumę. Dumę z małpki Małgosi, która pomogła motylowi odzyskać jego prawdziwe piękno. Dumę z motyla, który dzięki wierze we własne możliwości przywrócił swe dawne barwy, zaczął latać i wybaczył trzmielowi. Lolek był też dumny z trzmiela, który mimo przekonań o swojej beznadziejności postanowił uwierzyć zwierzętom, że także jest wyjątkowy i da się go lubić.
Czasami, kiedy ktoś jest zazdrosny, robi niemiłe rzeczy i sprawia nam przykrość. Nigdy jednak nie zapominaj, że jesteś wyjątkowy. Taki, jaki jesteś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! Wejdź na stronę w w w kropka centrum ekspresja kropka p l ukośnik bajki i pobierz specjalną kolorowankę, którą dla Ciebie przygotowaliśmy. Napisz też do nas wiadomość, a my zorganizujemy zajęcia taneczno-rozwojowe Roar Dance Obudź w sobie lwa w przedszkolu Twojego dziecka. Do zobaczenia! Pa!